Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnej grze z Humble Choice we wrześniu. Tym razem Heaven's, Heaven's Vault. O matko. Dobra. Od razu przyznam się, że to jest gra, która nie wpasowuje się w moje gusta. Bo jest to gra oparta w bardzo dużej mierze na narracji. Bardzo dużo rozmawiamy z różnymi ludźmi, przedmiotami, jak ten robot, a czasem mówimy do siebie. Skończyliśmy rozmawiać świetnie. Jak widać, grafika jest trzy D tła z dwuwymiarowymi sprite'ami, które są postaci, którymi są postacie. No. Niestety, no, pewnie to by kosztowało za dużo. Dialogi nie są udźwiękowione. Tylko co jakiś czas nar- narracja naszej głównej postaci, która podsumowuje coś przed jakieś wydarzenia, wtedy jest czytana. Ale przynajmniej muzyka jest przyjemna, więc
Here, in the middle of the hurricane, there was a house. It was fine. Tucked in below the overhanging rock. Wooden beams, mud brick walls, shutters. Large enough for two families to argue over. It would have been measly on Iox and grand on Elbereth. But here, it was impossible.
jakby to było niemożliwe, to by nikt to, by to nie stało. Tak, nie o, no, no, nie pojawiają się. Odpowiadamy, mamy od odpowiedzi, pytania, stwierdzenie. O, to mamy. Czasem jak poczekamy, mamy większą opcję, więcej opcji, ale nie, tym razem tylko. Tak? Świetnie. Chyba gra po części też opiera się na tej relacji z tym robotem. Chyba. Nie wiem, szczerze powiedziawszy. To robot. Po prostu. Co, wbijamy na chatę, czy... Nie, nie wbijamy jednak. Jest bardzo dużo dialogów. Naprawdę, bardzo dużo dialogów. I wiele różnych odpowiedzi. Dobra, spróbuję nie spaść. To co niby pozostaje? No co to czekasz?
Ta, jedziemy z tym koksem, nie będziesz to. Ile może ważyć sprite dwa D? Come on. Aha, robot nazywa się sześć. Six, ponieważ, nie wiem, nasza główna postać jest mało kreatywna w wymyślaniu nazw.
The ghosts were still here, cooking, reading, doing whatever ghosts do. The house was empty, but it hadn't been abandoned.
Hmm. Wszystko dzieje się powoli. Jak on tu... Jak on wjechał? No to akurat wiem, no. Domyśliłem się. O, sprytnie. <laughs> No, coś tam jest. Dobra, otwarte. Chodzimy. No, chyba to znaleźliśmy. Świetnie. Tak szczerze powiedziawszy, ta gra jest tak powolna, że nie mam pewności, że w jakimś najbliższym czasie zaprowadzi mnie ona do kolejnego części gameplayu. Ale czemu nagle głośno grać muzyka? Bo w grze oprócz tych dialogów, tak wszystkiego, mamy na przykład tajemniczy język, który próbujemy rozszyfrować. Dobra, otwieramy. No dobra. A matka. Świetnie, nie mam, dobra, nie mam, ani mam, ani robot, ani ja.
O, o, jest język, dobra. Są symbole i próbujemy poniekąd odgadnąć ich znaczenie. Biorąc pod uwagę poprzednie, jakie znamy. No dobra. To akurat jest, mamy pewność co do tego słowa. Światło. Hmm, no tego nie mamy pewności. Jest podobne do tego światła w sumie. Hmm. Hmm. Światło. Zgadujemy. Dalej. O, to nie mam pojęcia, co może znaczyć. Neck you off. Hmm. U. To jest nowy znak. Nie. Trust. No. Nie mam pewności co do trust. Tak. Pytajnik przy tym. Hmm. Dobrze, great. Co to powiesz? Work? No nie wiem. Relikwiarz. No okej, dobra, spoko. Siekiera? Niestety nie da się lutować. Tak. Bardzo dużo dialogów. Bardzo dużo tekstu. To jest to gra narracyjna. O, to też jest dużo mówienia do siebie. To jest gra nie dla każdego. Jeśli ktoś lubi takie rzeczy, to mu się spodoba.
After the dead air of the house, it was good to see the sky again.
Nie podzielam twojego optymizmu. Tak czy inaczej, Heaven's Vault. Gra do wyboru w Humble Choice. Narracyjna gra, bardzo powolna, z sprite'ami dwa D. Na pewno znajdzie swoich entuzjastów. Ludzi, którym się spodoba. A z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i muzyka.